Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Podatkowego Espresso. Pogoda za oknem jest taka jesienna i chyba fajnie byłoby pomyśleć o wakacjach. Może w takim razie wakacje składkowe w ZUS? Zaczynamy! Wakacje składkowe last minute. Dlaczego last minute? Ponieważ mamy ostatnie 2 miesiące na to, żeby jeszcze w tym roku skorzystać z ulgi polegającej na niepłaceniu składek społecznych, czyli emerytalnej, rentowej, wypadkowej i chorobowej w danym roku. Składkę zdrowotną, przypominam, płacimy normalnie. Dlaczego last minute po raz kolejny? Dlatego, że jeżeli złożymy wniosek do 31 października, czyli do piątku, czyli już jutro, wówczas naszym miesiącem składkowym będzie listopad 2025. Jeżeli złożymy do 30 listopada, naszym ostatnim miesiącem w danym roku będzie grudzień 2025. Uwaga! Jeśli złożymy ten wniosek w grudniu, no niestety stracimy możliwość wykorzystania go w tym roku, ponieważ naszym pierwszym miesiącem wolnym od płacenia, naszym wakacyjnym, będzie dopiero przyszłoroczny styczeń. Kto może skorzystać z tej ulgi? Wszystkie osoby prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą, które w roku poprzedzającym rok składania wniosku, czyli w roku 2023 i 2024, nie przekroczyły limitu przychodów 2 milionów euro. I to są również osoby, które zatrudniają do maksymalnie 10 osób i odpłacają za nie składki społeczne. Dobra wiadomość jest taka, że wspólnicy spółek cywilnych również mogą skorzystać z tej ulgi. Zgłaszają oni siebie z poziomu osób prowadzących działalność gospodarczą, a nie wspólników spółki. Kto nie skorzysta z ulgi? Osoby, które już skorzystały w tym roku z wakacji składkowych, osoby, które mają zawieszoną działalność gospodarczą i takie, których pomoc de minimis przekroczyła w ostatnich 3 latach 300 tysięcy euro.
Wakacje wakacjami, także zachęcamy jak najszybciej do kontaktu z Waszymi księgowymi i złożeniu poprzez maila prośby o przygotowanie i złożenie takiego wniosku dotyczącego wakacji składkowych. Pamiętajmy, to jest last minute, czyli śpieszymy się. Na sam koniec takie trochę uspokojenie, jeżeli chodzi o zmiany w składce zdrowotnej. Nie wejdą one w życie, co oznacza, że składka zdrowotna pozostaje na dotychczasowych warunkach. 9% od dochodu na zasadach ogólnych, 4,9% na liniówce i kwotowo na ryczałcie. I tym sposobem kończymy nasze podatkowe espresso z księgową Wawer. Wszelkie informacje w szerszym opisie znajdziecie Państwo na naszej stronie www.księgowawawer.pl/blog. Przypominam również, że temat jest bardzo gorący i to jest last minute, dlatego siadamy do komputerów i piszemy maila do Państwa księgowych o wakacje składkowe jeszcze w tym roku. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do widzenia.